Hej, z tej strony dzisiaj gramy mm, w takie motory. E, to jest e, jakby takie będę sam grał w różne gry, co nie? E, I dzisiaj sobie wybrałem taką darmową grę e, motor. Jakiś motor, co nie? Sobie jeżdżę. Grałem w tę grę kiedyś. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek na tym kanale. Dobra, muszę się w końcu nauczyć, żeby tam nie robić żadnych fikołów ani nic. No jeszcze raz to robimy. <laughs> Ojeju. Ym, widzowie, ym, mogę się trochę powkurzać na tym odcinku. I po, i po co nagrywam taki odcinek? Po to, że chcę się rozbudzić. Wiem. Eee, dziwne. Ale ja to robię, żeby się rozbudzić. Eee, o. O, jaki samochód. Bierzemy go. Da się? Kurde, on jest jakiś drogi. Co? Ile to kosztuje ten Mariusz? Muszę mieć tego Minecrafta. Jeju. Tego na pewno nie chcę mieć. Biorę tego. Zbieram. dwadzieścia gwiazdek. Ojeju. Może być trudno. Bierzemy dalej. Ja nie mogę. Jak? Co to się dzieje? Co to się dzieje? Co to jest? Ja. Aha. Nie czaję. Okej. Jazda. Ja! To chyba nie no. Co tu się dzieje? E, ja nie wiem, co to się stało. Dziwne to było. Lecimy. No tak, reklama oczywiście. No musiałem poczekać. Ale co tu poradzić? Co? Co to było? Czy ktoś mi wytłumaczy, o co chodzi? Co się stało? I tak nie czaję.
Yy, ło, centymetry. Yy, co tu się dzieje? Ja. Co jest? Jadę samochodem. <laughs> Widzowie? Pojechaliśmy. Mocno pojechaliśmy dosłownie. Ale jak taka fajna osoba. Bardzo fajna. To ja w ogóle nie jest fajną osobą. Jak to nie? No tak blisko. Widzowie, my chcemy mieć wszystkie gwiazdki. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że was to nie znudzi, ale chcę. I dobrze. Będziemy jechać jak najprędzej się da, żeby zdobyć trzy gwiazdki. Wiem, że was może zanudzać ten film. Ale mam nadzieję, że nie będzie. Jeju. Tak średnio mam dzisiaj humor do nagrywania, ale robię to, że przy okazji się znudzę, no i tak. No jak? No przecież się nie da, no. Jeszcze raz. Dobra, już nie jeszcze raz. Dobra, jedziemy dalej, nie ma co. Co jest? Czemu ja po domach skaczę? Nie wiem. Jazda. Co to? Co? Co to jest? Mm. Nie wiem, co to było, jakby... E, nieważne. Co się dzieje? Czemu ja robię jakieś... Nie czaję. No. Ech, zwariuję. Jazda dalej. Trzeba jak najwięcej... Widzowie, wiecie, że ja właśnie dostałem y, najlepszy sprzęt za nic? Za darmo? Ja nie wiem. A to jest super sprzęt. Nie wiem, czy mi się tylko wydaje, czy naprawdę tak łatwo się tym jedzie.
No i musieliśmy powrócić do tego, bo musielibyśmy oglądać reklamę. A my chcemy jak najwięcej wam pokazać tej gry. My. Ja chcę. Bo to ja nagrywam sam, a nie jak zawsze z kimś innym. Yy. Uuu, co to się dzieje? Ja! Co my tu zrobiliśmy? Ja nie wiem. No normalnie niemożliwe. O nie, ja, ja chyba znam ten poziom. To może być ciężkie. Co to było? Ja się nie... Ja nie wiem, no. Ła! Co to się dzieje? To jest nawet niezamierzane przeze mnie. Co to się dzieje? Co? Co jest tu nie tak? Nie czaję? Co jest? To gra się tak pozmieniała. Są poziomy jakieś... Ja! Ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie. Ja. Ja. Ja, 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 ja. No właśnie ja. A jakbyśmy to robili, no. Nie wiem, co tu się dzieje. Jazda. Yy, no. Yy, muszę się skupić, bo coś tu mi nie wychodzi. Ale o tym, że mi nie wychodzi, to chyba wy, wy widzicie. A więc, yy, no coś nam nie idzie ten poziom. A więc yy, bez żadnych już wygłupów. Zróbmy to, o właśnie. Co jest? Ja nie wiem, co się stało. Dajcie znać w komentarzach, o ile się mi włączą, to zna- dajcie znać, czy wygraliście w tą grę. Mam nadzieję, że tak, bo jest super. A nawet jak nie, to raczej widać ten cały... Kto, yy, widać kto to ten.